Witam wszystkich bardzo serdecznie, Pardi z tej strony. Ręce mi opadają z tą B-klasą. Dlaczego B-klasy muszą być zawsze takie wredne? No ale do sedna. Przyjechał do mnie klient na wymianę oleju i na sprawdzenie klimatyzacji. To znaczy już stwierdził, że klimatyzacja nie działa, był u kogoś innego, nabił gazem do pełna, no niestety nie chłodzi w środku. No i stwierdziłem, no to dlaczego nie, zajmijmy się tutaj klimatyzacją, nie ma problemu. No i zaczynamy od sprawdzenia czynnika. Ponoć było nabijane, ale ja sobie też chcę sprawdzić. Ściągłem czynnik chłodniczy, nabiłem go z powrotem. W tym modelu mamy tutaj 840 gramów. Nabiłem z powrotem, także potwierdziła się tutaj klienta teza, że był uzupełnić olej czy czynnik chłodniczy. Tak, rzeczywiście było go tyle, ile powinno. No i w Star Diagnozie podpinam na wysterowanie, sprawdzam na wszystkie wartości rzeczywiste, no bo wiadomo, żeby klimatyzacja się włączyła, musimy mieć kilka warunków spełnionych. Na pewno mamy temperaturę otoczenia mieć odpowiednią, temperaturę wnętrza pojazdu odpowiednią. Musimy mieć też ciśnienie odpowiednie na spoczynku w instalacji, ciśnienie gazu. Jak jest tam poniżej 2 barów, to prawdopodobnie się w ogóle klimatyzacja nie załącza. Tutaj właśnie w tym Mercedesie mamy tutaj, jest sprężarka też nowa, bo sobie już do tego auta zamówiłem. Tutaj w tym samochodzie mamy sprężarkę na zasadzie zaworu wydajnościowego. W takich niektórych, jakichś tam Oplach, innych samochodach mamy tutaj elektromagnes. Po prostu wirnik stoi, nie rusza się. W momencie dojścia zasilania do cewki złącza się sprzęgiełko, zaczyna kręcić wirnikiem. Oczywiście tłoki w sprężarce. Właśnie tak się śmieję, kurczę, miałem tutaj w technikum motoryzacyjnym, kończąc 5 lat szkoły, miałem właśnie pracę dyplomową z klimatyzacji. No to teraz sobie przypominam dokładnie, jak to wszystko jest zbudowane. Oczywiście klimatyzacją się zajmuję jak najbardziej, no ale tutaj musiałem się bardziej tutaj, jak zwykle, niż sama obsługa trochę namęczyć. No i tak. I tutaj mamy zawór wydajnościowy. Sprężarka cały czas się kręci, jest na stałe połączona przez takie sprzęgiełko, teoretycznie służące po to, żeby się zerwało w momencie, kiedy się nam sprężarka zatrze, żeby pasek nie spadł, nic, no to nam się zrywa tutaj sprzęgiełko i chodzi sobie sprężarka na samym łożysku, ale w sytuacji, kiedy nie jest zatarta, mamy tutaj zawór wydajnościowy, który po prostu w zależności od podanego napięcia zamyka się lub otwiera tam w jakiejś części, dając większy przepływ gazu do układu klimatyzacji. Oczywiście w klimatyzacji mamy tutaj zawór rozprężny, w którym im większe jest ciśnienie, tym bardziej może taka lekka podstawa wam powiem, może nie będę gadał farmazonów, może wam powiem trochę prawdy. Mamy w klimatyzacji dwa obiegi, niskiego ciśnienia i wysokiego ciśnienia. Sprężarka spręża gaz do wysokiego ciśnienia, po czym przez zawór taki tutaj dławik wpada z dużym impetem, zwęża się, to tak czasami jak macie jakiś tam dezodorant i tak psikacie, czy na przykład gaz do zapalniczki, tak psikniecie tak mocno, no to z dużej powierzchni, z dyszy duże ciśnienie przechodzi przez wąską, takie jest prawo fizyki, wtedy gaz się rozprężając ochładza. No i przez taki dławik sobie wpada przez zawór rozprężny do parownika w środku, no i Tam temperatura jest dosyć niska, tam około 2 stopni. No i powietrze to Wam przez ten parownik, czyli to taka mini chłodniczka, Wam tutaj zimno do środka, do samochodu umieszcza. No i tak, sprawdziłem sobie te warunki pracy na Star Diagnozie, no i wychodzi nam, że wszystkie warunki są spełnione. Wszystkie warunki są spełnione do pracy klimatyzacji, widzianki się zaznaczają, wszystko jest ok. No niestety nie działa klimatyzacja w aucie, jest ciepło, całkowicie temperatura parownika się nie zmienia. No to i co jest właśnie też najfajniejsze, nie było wysterowania na zawór wydajnościowy, czyli jest pozwolenie, ale nie steruje. No to pewnie prawdopodobnie zawór wydajnościowy nie działa, jest zepsuty. No to sobie zamówiłem tak sprężarkę. Założyłem sprężarkę, niestety nie funkcjonuje to dalej. No to idziemy sobie tutaj po kolejnym, co może być nie tak. Jak jeżeli nie idzie napięcie na zawór wydajnościowy, a wszystko jest sprawne, tutaj w B-klasie zamówiłem cały moduł. Znaczy oczywiście po wcześniejszym sprawdzeniu pinoutu na zesterowanie zaworu wydajnościowego, ten panel oryginalny z tego samochodu nie, choć ma pozwolenie, nie daje napięcia na zawór wydajnościowy. Zamówiłem inny panel, już jest założony w samochodzie. Zapalam klimatyzację. Panel zaworu, niestety klimatyzacja dalej nie chłodzi. No to sobie myślę tak, wcześniej miałem założony nowy kompresor, no to zakładamy z powrotem stary kompresor, stąd stoi ten nowy, sobie tutaj leży na stole. Zakładamy stary kompresor, tak samo nic w ogóle, nawet jak mówiłem, idzie wysterowanie na kompresor, w aucie jest bardzo ciepło. No to teraz jak? Ciśnienie, gaz jest, wszystkie warunki są spełnione, wysterowanie na zawór sprawny jest, dlaczego nie ma klimatyzacji? No i tutaj sobie dalej, dalej idę. Skoro jest ciśnienie w układzie, robi się nam zimna rureczka już w miarę tutaj przy samym zaworze, no to stwierdziłem, coś musi być z zaworem nie tak. No to sobie zamówiłem nowy i wykręcam i bingo. Zobaczcie, dlatego nagrywam ten filmik, bo to jest po prostu naprawdę tych klimatyzacji przerobiłem setki, a to, co tutaj widzę, prawdopodobnie zakład, który zajmuje się naprawą klimatyzacji, tak tylko i wyłącznie naprawą klimatyzacji, to widzi to na co dzień. Ja klimatyzację naprawiam, ale to nie jest takie 100% mojej branży, ale widzę, że tutaj bardzo dobrze sobie z tym radzę. I tak to wygląda w tym momencie. Odkręciłem zawór, ten wydajny, jeszcze nie wydajnościowy, tylko ten zawór tutaj i zobaczcie, co jest w środku. Śrucina. W całym tym zaworze, tutaj, gdzie idzie właśnie przewężenie, jest takie kuleczki. Pokażę Wam, wyciągnę może jakimś śrubokręcikiem. Są takie ziarenka. Sięgnę tutaj dalej, zobaczcie.
Widzicie? Są takie metalowe, takie groszki. No to dobra, jak mamy to tutaj, to co mamy w przewodzie? No to kukens do przewodu. Cały zabity tymi właśnie kuleczkami. No i teraz pytanie, skąd te kulki? Tutaj, gdzie na kondensatorze klimatyzacji, czyli na tej chłodnicy, której już demontowałem, mamy coś takiego jak filtr. Filtr ten zbiera wilgoć, jak i pewnie jakieś drobne zanieczyszczenia z gazu, żeby ten gaz był, wiadomo, jak najlepszym stanie. No i zobaczcie sobie, i właśnie ten filtr ma w sobie taki wkład składający się właśnie z takich kulek. Prawdopodobnie tam nie coś tam widać? Kurczę, ciężko. W każdym bądź razie tam jak zaglądniecie do środka, no to te kulki sobie gonią bardzo luźno. Może spróbujmy nad jakimś papierkiem. Chodźmy może tutaj, o właśnie, sobie taki papierek, spróbujemy tym trzepnąć. Może nam coś wypadnie. Dobra, i zobaczymy. A zobaczcie w ogóle z drugiej strony, co tu się dzieje. Cały syf zabity tak samo. I tutaj już widać też tłuste placki. Też była nieszczelność w układzie klimatyzacji. No ale dobra, czekaj, może tutaj wylatuje olej, ale... Kulki nie wylecą. Cały syf. <laughs> Nie, o, jest. O, tak. Bingo. Zobaczcie. Ikra. Tak jakbym rybę kurczę wziął i odpowiednio nacisnął. Zobaczcie, ile tych kulek. Cały ten wkład z tego czegoś się rozszczelnił. Pewnie tam jest to wszystko zbite w jakiejś osłonce, żeby wiadomo, nie szło to do układu klimatyzacji. Na nieszczęście pękło coś pewnie w środku i wszystkie te kulki dostały nam się do przewodu. I teraz tak. W układzie klimatyzacji jakiekolwiek zabrudzenie, jakiekolwiek ciało obce wpadające do sprężarki uszkadza sprężarkę. Na szczęście mamy tutaj chyba, nie będzie tu takiej tragedii, ponieważ te kulki są duże, nie jest to drobne ciało, są to duże i żadna kulka swoim gabarytem nie przejdzie przez ten zawór. Nie ma takiej fizycznej możliwości. Czyli to nam tutaj prawdopodobnie uratowało ten samochód, bo nie puści ani jednego groszka dalej w układ, żeby wrócił do sprężarki. Czyli sprężarka, która jedzie sobie tutaj ciśnieniem, jedzie to ten gaz do parownika, wraca rozgrzany do tutaj chłodnicy tym przewodem z klimatyzacji.
W tym miejscu schładza się w kondensatorze. No zobaczcie tutaj też swoją drogą, co tu się dzieje. Trzeba to wszystko obczyścić, bo tutaj chłodzenie w takim samochodzie no niestety nie jest za bardzo skuteczne, jak mamy całą chłodnicę zatkaną. No ale wracając do rzeczy. Gaz, który tędy chłodzi się nam w kondensatorze, idzie przez ten zasobnik i pcha się nam tutaj do tego tutaj węża. No to teraz jedziemy z koksem, weźmiemy sobie jakiś woreczek albo jakąś szmatkę, no i zobaczymy, co nam tutaj wyleci z tego węża. Chwileczkę, skoczę sobie po jakąś tą dmuchawkę. Mamy tam jakąś dmuchawkę? Jest, dobra. No to ok. No to zapinamy węża i jedziemy sobie tutaj. Ja skieruję to w tą stronę i zobaczymy, czy coś nam wyleci. Tutaj idzie wąż, wąż i tutaj. Oczywiście tak samemu ciężko. A, tu będzie nam trzymał i jedziemy. Dobra. I zobaczymy, co mamy tutaj w szmatce. No i mamy te kuleczki, które nam tutaj cały czas zatykają. I tak jest ich, kurczę, dosyć, powiem Wam szczerze, mało. Ale na tyle skutecznie, żeby zatkać przepływ gazu, no i więcej się nie nagromadzi, no bo nie pcha, nie pcha już. Zrobiła się uszczelka na sztywno. No i koniec. Także powiem Wam, że są nieraz niezłe ciekawostki. Diagnoza nie jest zawsze taka sama, taka oczywista. Czasem trzeba się po prostu więcej napracować. Czyli tak, mamy tam nowy ten zawór rozprężny zamontowany, chłodniczka czeka już nowa do zamontowania. Wszystko poczyścić, złożyć i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także dzięki Wam, wszystkiego dobrego, cześć.